Niepokój wielbicieli piosenkarki wzbudziły dziwne filmiki, które od kilku dni zamieszcza ona na swoim Instagramie. To, jak gwiazda zachowuje się na tych nagraniach, nie pozostawia złudzeń, że dzieje się z nią coś niedobrego. Britney Spears ma za sobą poważne załamanie nerwowe. W dwa tysiące siódmym roku poszła do fryzjera, prosząc, aby ogolono ją na łyso. Żadna z pracujących osób nie chciała podjąć się zadania, dlatego Britney sama chwyciła za golarkę i na oczach paparazzi ścięła sobie włosy. Po latach wyszło na jaw, że wokalistka bardzo potrzebowała w tym czasie pomocy. Od tej pory fani uważnie obserwują działania artystki. Jakiś czas temu wokół Britney Spears wybuchło zamieszanie wywołane pogłoskami, że artystka przebywa w szpitalu psychiatrycznym wbrew swojej woli, a wszystkiemu miał być winny jej ojciec. Od kilku tygodni na Instagramie Britney Spears pojawiają się nagrania, na których skąpo odziana wokalistka dziwnie się zachowuje i stroi miny do kamery. Na pierwszy rzut oka można powiedzieć, że Britney na nagraniach wygląda normalnie, odpowiada na pytania swoich fanów i mówi, że jej ulubioną piosenką jest Toxic. Najbardziej lubi hot dogi z chili i wyjeżdżać na Hawaje oraz życzy wszystkim pokoju i miłości. Widać, że Spears jest bardzo pobudzona, nie może ustać w miejscu i ma bardzo nerwowy głos. Fani zaczęli snuć teorię na temat tego, że wokalistka próbuje coś przekazać odbiorcom. Sama kuzynka Britney, Ali Sims, że zachowanie piosenkarki to wiadomość, którą wysyła w świat. Jeden z fanów zaproponował, aby Britney założyła żółtą koszulkę, aby pokazać w ten sposób, że jest więziona, a natychmiast zaczęły się pojawiać zdjęcia w bluzce tego koloru. Fani wokalistki zaczęli domagać się zakończenia kurateli ojca nad Britney. W mediach społecznościowych pojawiło się mnóstwo podobnych głosów pod wspólnym hasłem Free Britney. Już ponad sto trzydzieści cztery tysiące fanów Britney Spears podpisało tę petycję, chcąc uwolnić Britney spod kurateli ojca, który sprawuje prawną opiekę nad jej finansami i decyzjami życiowymi. To właśnie po załamaniu nerwowym w dwa tysiące ósmym roku trafiła do kliniki psychiatrycznej, gdzie została ubezwłasnowolniona. Fani podejrzewają, że powodem jest potrzeba kontroli wizerunku Britney przez jej ojca, Jamiego Spearsa, który razem z prawnikiem zarządza pokaźnym majątkiem gwiazdy. Jednak sama Britney w swoich filmach zapewniała, że nikt jej do niczego nie zmusza i nic nie dzieje się wbrew jej woli.
Dodała jeszcze, że wszystkie nieprawdziwe informacje o tym, że jest więziona przez jej ojca, to sprawka jej byłego menadżera, który się na niej mści. Mimo tego, że wokalistka często publikuje nowe posty w mediach społecznościowych, fani są przekonani, że wciąż jest więziona. Zauważyli to między innymi po tym, że posuje w tych samych ubraniach i nie wychodzi z domu. Nawet lekarze mają problemy z dostosowaniem dawek i nawiązać kontakt z piosenkarką. Zdarza się, że wpada w histerię, ponieważ chciałaby ponownie poczuć większą swobodę. Britney nigdy nie wypowiadała się publicznie na temat swojego ubezwłasnowolnienia oraz ruchu Free Britney. Wiadomo jednak, że prosiła sąd o to, aby jej ubezwłasnowolnienie skończyło się w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Niestety jej prośba spotkała się z odmową. A wy co myślicie na ten temat? Czy Britney Spears naprawdę ma kłopoty i potrzebuje pomocy? Koniecznie piszcie, jakie jest wasze zdanie na ten temat. Tymczasem ja się już z wami żegnam i do usłyszenia w kolejnym strasznym odcinku.